Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nie wiem, kto ma mówić pierwszy. Czy ja zaraz, czy naprzód do mnie. Wygląda na to, że pan profesor Ulewicz ma mówić do mnie.
Jak właściwie oddać po polsku słowa Beatissime Pater? Chyba przez kochany i serdecznie nasz Ojcze Święty. Jakżeż witać Cię dzisiaj imieniem zebranych tak licznie profesorów i pracowników Alma Matris oraz innych wyższych uczelni Krakowa, zarazem najstarszego w Polsce środowiska naukowego, o tradycjach niegdyś Szkoły Katedralnej na Wawelu i wspólnej nam matki Uniwersytetu Jagiellońskiego i Polskiej Akademii Umiejętności z wyrastającym z niej pośrednio oddziałem krakowskim PAN i tylu innych placówek czy instytucji składających się historycznie na kulturę miasta, z którego i ty także wyrastałeś, a z którym związało cię życie 40 latami pracy tak dla nas pamiętnej, a nieocenionej. Miasta, do którego wróciłeś na kilka bezcennych dni, jako jedyny w naszych dziejach, papież i pielgrzym w 900-lecie tragedii dziejowej na Skałce, tragedii tak wielkiej duchowo, a tak niezwykle płodnej kulturotwórczo. Widzimy i z radością w Tobie witamy najpierw głowę Kościoła Powszechnego, ale również i nierozerwalnie, gdyż sercem powiązanego z nami, rodaka, ongiś kolegę polonistę z ulicy Gołębiej 20, później doktora i ostatniego docenta dawnego Wydziału Teologicznego UJ, zarazem troskliwego duszpasterza o wielkim autorytecie moralnym, do którego głosu oraz nieodzownej pośród nas obecności przyzwyczailiśmy się od lat, z którym byliśmy razem w trudnych latach okupacyjnych, któremu towarzyszyliśmy z kolei w jego mszy prymicyjnej przy konfesji wawelskiej świętego Stanisława, z którym setki i tysiące ludzi stykały się po kościołach i na ulicach Krakowa, Lublina czy na przykład wsi podkarpackich, na sesjach naukowych albo opłatkach dorocznych w kurii, a który po bratersku i po ojcowsku tylu ludzi nam bliskich odprowadzał z przejęciem aż do grobu, towarzysząc wszystkim niezawodnie w najbardziej codziennych kłopotach, zmartwieniach, pracy i radościach.
Dlatego witamy Cię dzisiaj po prostu starym przysłowiem, nabierającym nagle nowej treści. Gość w dom, Bóg w dom. Zwłaszcza, że dom ten był i pozostał niezmiennie tą samą przecież ojczyzną, w której zawierucha historii przerwała kiedyś gwałtownie naszą młodość, otwierając nam od razu na oścież jakżeż twardy wiek męski. Zżyci w tamtych latach po koleżeńsku nie mogliśmy oczywiście przypuszczać, że w twojej zamyślonej, a skupionej sylwetce przesuwała się zarazem starą ulicą Gołębią i w kręgu doktora Kotlarczyka i poprzez zakłady Solwayu, lecz przede wszystkim przez seminarium duchowne i pałac biskupi na Franciszkańskiej zaskakująco nowa, a nadzwyczajna w dziejach polskości karta historyczna, o której trudno nam w tej chwili wyrokować. Z rozlicznych myśli i uczuć płynących doraźnie z serca pragniemy jedynie dać wyraz odwiecznej u nas dla Kościoła Chrystusowego wierności oraz serdecznemu przywiązaniu, a także i naszej wdzięczności za polską z tychże właśnie źródeł wyrastającą kulturę i tradycję dziejową. O faktach tych i dziedzictwie zaszczytnym świadczyć nam przyszło historycznie również w naszym, tak bardzo doświadczonym pokoleniu. Tym goręcej pragniemy więc żywić przekonanie, że młodzież nasza będzie się mogła kształtować i rozwijać w łatwiejszych, choć w zasadniczo odmiennych warunkach współczesności. Ze szczególną, niekiedy aż nazbyt może osobistą, nadzieją i przekonaniem myślimy również i o tym, że pośród setek milionów ludzi z żywiołowym wręcz zaufaniem patrzących na starą siedzibę Piotrową apud limina Apostolorum jest między innymi trzydziestokilkumilionowa rzesza Polaków na ziemiach polskich plus kilka jeszcze milionów rodaków na wychodźstwie, towarzyszących ci sercem, myślami i modlitwą. W ogromnym, przerażająco wielkim ciężarze odpowiedzialności spoczywającej dziś na ramionach papieża, naszego brata znad Wisły, mieści się również i nasza wierność i przywiązanie. Jest tam wszelako i nasza także współodpowiedzialność moralna oraz własne na szarych pozornie odcinkach ludzkich współuczestnictwo osobiste. Stojąc więc przed waszą świątobliwością gromadnie, z serdecznym powitaniem na skałce, chylimy głowy z przejęciem, wspominając pamiętne słowa Mickiewicza ze zdań i uwag. Niech się twa dusza jako dolina położy, a wnet po niej jak rzeka popłynie Duch Boży.